W wieku 68 lat Michał Bajor wreszcie przyznał coś, co od dawna nosił w sercu. Ona jest miłością mojego życia. Znany aktor, piosenkarz i kompozytor, członek Akademii Fonograficznej SPAW, rzuca teraz światło na uczucie, które przez dekady pozostawało tajemnicą, otoczone mgłą plotek i domysłów. Już od pierwszych słów wywiadu czuć napięcie, emocje Michała są tak intensywne, że niemal można je wyczuć w powietrzu. Ich relacja od zawsze była nietypowa. Bajor opisuje drobne gesty, które mówią więcej niż słowa. Spojrzenia pełne ukrytego znaczenia, przypadkowe dotknięcia dłoni, które wywoływały nieoczekiwane fale ciepła i dreszczyk emocji. Każde spotkanie, każda rozmowa, nawet zwykły wspólny spacer zdawały się naznaczone tajemniczym rytuałem bliskości, który z jednej strony fascynował, a z drugiej budził respekt. Są chwile, gdy świat wokół przestaje istnieć, liczą się tylko oni, a to, co niewypowiedziane, staje się najbardziej wymowne. To uczucie nie pozostaje bez wpływu na życie codzienne Michała. Jego codzienne rutyny, decyzje zawodowe, a nawet rozmowy z przyjaciółmi i współpracownikami zyskują nowy wymiar subtelnie naznaczony obecnością tej jednej osoby. Emocjonalne napięcie, które towarzyszy mu przez cały dzień, sprawia, że każdy gest, każde spojrzenie staje się bardziej znaczące. Przyjaciele dostrzegają zmiany rzadko, kiedy Michał był tak otwarty, tak wrażliwy, tak pełen życia i jednocześnie niepokoju, który przynosi prawdziwa, głęboka miłość. Michał opowiada również o wpływie tej relacji na jego twórczość. Melodie nabierają nowego koloru, słowa piosenek stają się bardziej osobiste, a sceniczne interpretacje głębsze i pełniejsze emocji. Każde spotkanie z ukochaną przynosi inspirację, ale też przypomina o kruchości chwil, co sprawia, że codzienność staje się bardziej intensywna i jednocześnie pełna napięcia. Nie przegapcie dalszych szczegółów tej niezwykłej historii, subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami o życiu Michała Bajora i jego niesamowitej miłości. Michał Bajor, wciąż otoczony aurą tajemnicy i charyzmy scenicznej, odsłania kolejne warstwy swojej miłości, która od dawna kształtuje jego życie i twórczość. To uczucie nie jest jedynie romantyczną fascynacją, to subtelna, niemal namacalna siła, która przenika każdy jego dzień. Od momentu, gdy postanowił przyznać się do niej publicznie, codzienność Michała uległa przemianie, gesty nabrały nowego znaczenia. Spojrzenia zyskały ciężar niewypowiedzianych emocji, a słowa, które wcześniej wydawały się neutralne, stały się nośnikiem głębokiej intymności.
Każda rozmowa z ukochaną zawiera w sobie element rytuału, w którym drobne detale, subtelne dotknięcie dłoni, delikatne pochylenie głowy, sposób, w jaki unoszą się brwi, zdradzają więcej niż tysiąc słów. Michał obserwuje te momenty z uwagą, chłonie je i pozwala, by kształtowały jego myśli, nastrój i twórczą ekspresję. Ta miłość jest obecna w każdym aspekcie jego życia. Poranki zaczynają się od wspomnień ostatniego wieczoru, od wyobrażeń o kolejnych spotkaniach, które wypełniają jego serce mieszanką oczekiwania i niepokoju. Praca artystyczna, która zawsze wymagała od niego pełnej koncentracji, teraz zyskuje dodatkowy wymiar. Każde wykonanie piosenki, każda interpretacja sceniczna przepełniona jest subtelnym odcieniem tęsknoty, radości i emocjonalnej autentyczności. Przyjaciele i współpracownicy zauważają zmianę. Michał staje się bardziej refleksyjny, a jednocześnie pełen energii, jakby jego serce wciąż tańczyło w rytm ukrytej melodii, której nikt poza nim nie słyszy. W ich relacji widać precyzyjnie wyważony balans między bliskością a dystansem. Michał opisuje momenty, kiedy spotykają się w zaciszu domowym lub wśród miejskiego zgiełku, a ich spojrzenia porozumiewają się same. Te interakcje, niby zwyczajne, a jednak przepełnione niewypowiedzianą pasją, tworzą napięcie, które przenika codzienne życie Michała. Jego emocje zmieniają się jak w kalejdoskopie, od zachwytu, przez subtelny lęk o to, co przyniesie przyszłość, po ekscytację, gdy ich obecność wypełnia przestrzeń niewidzialną nicią więzi. Każdy gest ukochanej, choć delikatny, wywołuje reakcję chemiczną w jego psychice, przyspieszone tętno, poczucie bezpieczeństwa, a zarazem nieustanny dreszcz oczekiwania. Michał nie ukrywa również wpływu tej relacji na własną psychikę. Jego myśli wciąż wracają do chwil spędzonych razem, analizuje każdy moment, każdy uśmiech i słowo, starając się uchwycić esencję tego, co ich łączy. Miłość ta staje się dla niego źródłem inspiracji i siły, lecz jednocześnie rodzi subtelną presję. Pragnienie, by każdy dzień był pełen znaczenia, by każdy kontakt był prawdziwy i niepowtarzalny. W tej pełnej emocji dynamice życia codziennego Michał odnajduje głębsze znaczenie zarówno w sztuce, jak i w zwykłych, pozornie prostych czynnościach, w przygotowaniu porannej kawy, spacerze po parku, rozmowach z bliskimi. Każdy moment jest okazją do doświadczania miłości, a jednocześnie przypomnieniem, że życie jest ulotne i każdy gest ma swoje znaczenie. To uczucie, choć piękne, niesie ze sobą też tajemnicę. Michał wciąż chroni pewne aspekty relacji, zachowując przestrzeń, której nikt nie może przeniknąć. Ta tajemnica nadaje ich związkowi charakter niepokojącej fascynacji, sprawia, że każdy ruch, każdy gest i każda decyzja są bardziej znaczące.
Jego serce wciąż bije w rytmie niewypowiedzianych słów, a każdy dzień przynosi nowe doświadczenia i emocje, które budują mozaikę życia wypełnionego miłością, napięciem i nieustanną refleksją nad tym, co naprawdę istotne. Każda chwila spędzona z ukochaną wpływa na jego codzienne wybory, na to, jak traktuje bliskich, jak reaguje na świat, jak komponuje swoje utwory. Michał staje się świadomy siły tej miłości, rozumie, że jest ona nie tylko prywatnym doświadczeniem, ale też katalizatorem jego sztuki i życia publicznego. W tym napięciu między jawnością a tajemnicą, między codziennością a wielkimi emocjami rodzi się pełny obraz człowieka, dla którego miłość jest zarówno inspiracją, jak i wyzwaniem, wyznacznikiem decyzji i źródłem nieustannej refleksji. Michał Bajor w swojej długiej i barwnej karierze artystycznej zawsze pozostawał człowiekiem pełnym pasji i emocji, a teraz, ujawniając swoją głęboką miłość, odsłania kolejne warstwy swojego życia prywatnego. Okazuje się, że relacja z ukochaną nie była pozbawiona trudności. Przez lata musieli mierzyć się z różnicami charakterów, nieporozumieniami i kłótniami, które zdawały się wystawiać na próbę ich uczucia. Każda sprzeczka, każda chwila napięcia wydawała się nieść w sobie ryzyko, że więź, którą budowali, mogłaby zostać zachwiana. Michał otwarcie przyznaje, że były momenty, kiedy zarówno on, jak i ona nie potrafili się wzajemnie zrozumieć, a drobne słowa i gesty, które wcześniej wydawały się naturalne, nagle stawały się źródłem nieporozumień. Pomimo tych trudności, ich miłość nie wygasła. Michał i jego partnerka z determinacją szukali sposobów na rozwiązanie konfliktów i odbudowę wzajemnego zrozumienia. Proces ten wymagał od nich zarówno cierpliwości, jak i gotowości do refleksji nad własnym zachowaniem, a także umiejętności słuchania i wyrażania uczuć w sposób autentyczny i konstruktywny. Każda rozmowa, choć czasami bolesna, prowadziła do pogłębienia więzi i odkrywania nowych aspektów ich relacji. Michał opisuje te momenty jako przełomowe. Po każdym kryzysie odkrywał, że jego uczucia do niej stają się silniejsze, a świadomość wartości ich związku głębsza. Codzienne życie Michała zmieniło się w sposób subtelny, lecz znaczący. Wspólne poranki i wieczory nabrały nowego wymiaru, a drobne gesty, takie jak wspólne przygotowanie posiłku czy chwila milczenia spędzona razem, stawały się symbolem stabilności i wzajemnego zrozumienia. Artysta przyznaje, że każdy dzień wypełniony jest teraz refleksją nad tym, co naprawdę istotne, a trudne momenty z przeszłości uczą go doceniać obecność ukochanej jeszcze bardziej.
Emocjonalna intensywność, którą niegdyś odczuwał jedynie na scenie, teraz towarzyszy mu w życiu prywatnym, czyniąc codzienność bogatszą i pełniejszą. Reakcja fanów i bliskich była równie wyjątkowa. Informacja o tym, że Michał Bajor odnalazł miłość swojego życia w dojrzałym wieku, wzbudziła wśród nich mieszankę zaskoczenia i radości. W mediach społecznościowych pojawiły się liczne gratulacje i wyrazy szczerej sympatii, a fani podkreślali, że historia Michała daje nadzieję i inspirację, pokazując, że prawdziwe uczucie może rozkwitać w każdym wieku, niezależnie od wcześniejszych doświadczeń. Ta fala pozytywnych reakcji wzmocniła poczucie szczęścia i spełnienia artysty, a jednocześnie przypominała mu, że jego życie i wybory mają wpływ na otoczenie oraz ludzi, którzy śledzą jego twórczość i historię życia. Michał przyznaje, że doświadczenia z przeszłości, konflikty, nieporozumienia, chwile napięcia nauczyły go cierpliwości, wyrozumiałości i umiejętności prawdziwego słuchania. Dzięki nim zyskał głębsze zrozumienie dla partnerki i dla samego siebie. Każde nieporozumienie stało się lekcją, a każde rozwiązane napięcie wzmacniało poczucie więzi. Artysta podkreśla, że dopiero po przejściu przez te próby zrozumiał, jak niezwykle silna i wartościowa jest ich relacja. Jego serce, dojrzałe i świadome, teraz bije w rytmie wzajemnej harmonii i zaufania, co pozwala mu w pełni cieszyć się codziennymi chwilami razem. Historia Michała Bajora i jego miłości, pełna napięcia, wzlotów i trudnych momentów, pokazuje, że uczucia w pełni rozwinięte nie przychodzą łatwo ani natychmiast. Potrzeba odwagi, wytrwałości i gotowości do pokonywania przeszkód. Dla artysty każdy dzień jest teraz dowodem na to, że prawdziwa miłość, nawet po latach, może rozkwitać w sposób pełny i autentyczny, wprowadzając do życia nie tylko radość, ale także poczucie głębokiej satysfakcji i spokoju. Michał Bajor, ujawniając swój związek, nie kryje, że przebyta droga była pełna wyzwań. Każde nieporozumienie i spór, które w przeszłości zdawały się ranić, stały się dla niego lekcją cierpliwości i empatii. Z czasem nauczył się dostrzegać w drobnych różnicach charakterów okazję do wzajemnego poznania i pogłębienia relacji. Zrozumiał, że prawdziwa miłość nie polega na unikaniu konfliktów, lecz na tym, by potrafić je rozwiązywać wspólnie, zachowując szacunek i otwartość na partnera. Michał przyznaje, że doświadczenia z przeszłości nauczyły go wartości kompromisu i wzajemnego zrozumienia.
Każda kłótnia, każde chwilowe nieporozumienie pokazało, że autentyczna bliskość wymaga nie tylko emocji, ale też pracy nad sobą. Wspólne przezwyciężanie problemów zbudowało fundament, na którym opiera się teraz ich relacja. Fundament stabilny, pełen wzajemnego szacunku i głębokiego przywiązania. Artysta podkreśla, że życie prywatne i twórczość artystyczna przenikają się nawzajem. Miłość inspiruje go do nowych interpretacji scenicznych, nadaje utworom emocjonalnej głębi i autentyczności. Każdy utwór, który wykonuje, niesie w sobie fragment ich wspólnych doświadczeń, radość, napięcie, refleksję nad wartością relacji międzyludzkich. Jego twórczość staje się zatem nie tylko wyrazem talentu, ale też świadectwem życia pełnego uczuć, które przetrwały próbę czasu. Michał Bajor nie tylko zachwyca swoją historią miłosną, ale również imponującą i wielowymiarową karierą artystyczną, która trwa już ponad pół wieku. Jego droga na scenie muzycznej rozpoczęła się w 1970 roku podczas eliminacji do VIII Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. 3 lata później, po wykonaniu utworu Siemiowna, zdobył główną nagrodę na Festiwalu Piosenki Radzieckiej w Zielonej Górze, co otworzyło przed nim drzwi do 13. Międzynarodowego Festiwalu Piosenki w Sopocie. Już wtedy było widać, że talent i ekspresja sceniczna Michała zapowiadają wyjątkową karierę. W latach 1975-1976 koncertował z orkiestrami Henryka Debisza i Stefana Rachonia, a w 1967 roku wydał pierwszy album studyjny Michał Bajor Live, w którym wykonywał m.in. utwory Jacques'a Brela, potwierdzając swoją wszechstronność i zdolność do interpretacji największych klasyków. Współpraca Michała z uznanymi kompozytorami i twórcami, takimi jak Włodzimierz Korcz, Janusz Strobel, Jarosław Kukulski, Jerzy Satanowski, Hadrian Filip Tabęcki, Paweł Stankiewicz, Marcin Nierubiec czy Piotr Rubik, pozwoliła mu zbudować unikalny repertuar. Do jego interpretacji trafiały teksty wielkich poetów i autorów piosenek Władysława Broniewskiego, Juliana Tuwima, Wojciecha Młynarskiego, Marka Grechuty czy Jonasza Kofty. To połączenie muzycznej wrażliwości i literackiej głębi uczyniło z Michała artystę, którego wykonania wzruszają i inspirują kolejne pokolenia słuchaczy. Równolegle rozwijała się jego kariera aktorska. Debiut filmowy w 1975 roku w Wieczorze u Abdona Agnieszki Holland u boku Beaty Tyszkiewicz zapoczątkował bogatą filmografię. W kolejnych latach występował w produkcjach uznanych reżyserów, takich jak Filip Bajon, Barbara Sass, Edward Żebrowski, Felix Falk czy Krzysztof Kieślowski, a także w filmach o międzynarodowym znaczeniu jak Hanussen Istwana Szabó czy Quo Vadis Jerzego Kawalerowicza, gdzie wcielił się w postać Nerona.
Równocześnie scenę teatralną podbijał od 1979 roku, debiutując w spektaklu Do piachu Tadeusza Różewicza w Teatrze na Woli w Warszawie, a następnie w Equus Petera Schaffera w Teatrze Ateneum, gdzie tworzył aż do 1994 roku. Współpraca z Januszem Stokłosą i Januszem Józefowiczem w Studio Buffo w 1993 roku dodatkowo potwierdziła jego wszechstronność i zdolność do łączenia muzyki z aktorstwem. Kariera Michała nie pozostała bez wyróżnień. Już w 1973 roku zdobył główną nagrodę na Festiwalu Piosenki Radzieckiej, a w latach 1980-85 gromadził kolejne laury za wybitne osiągnięcia sceniczne i filmowe. Do najważniejszych należą m.in. nagrody na Festiwalu Filmowym w Gdańsku, Jantar 82, Nagroda Artystyczna Stanisława Wyspiańskiego, wyróżnienia od Telewizji Polskiej, Złoty Klip Nowej Trybuny Opolskiej, Srebrny Medal Gloria Artis, Telekamera Biała Platyna oraz Hui Chuang Lao Zhong Omnia Vincit. W 2024 roku jego dorobek został upamiętniony w formie muralu na ulicy Oleskiej w Opolu, celebrując 50-lecie występów scenicznych. Każde z tych osiągnięć świadczy o nieustannej pasji i profesjonalizmie Michała. Jego kariera to nie tylko zbiór nagród, koncertów i ról filmowych, ale przede wszystkim świadectwo artystycznej konsekwencji, odwagi w podejmowaniu nowych wyzwań oraz wrażliwości na piękno muzyki i literatury. Michał Bajor pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych artystów w Polsce, łącząc talent wokalny, aktorski i sceniczną charyzmę w sposób, który inspiruje publiczność od dekad. Michał Bajor, pomimo wieloletniego życia w blasku reflektorów, zachowuje w sobie zdolność do ciągłego odkrywania nowych obszarów twórczych. Jego nieprzerwana obecność na scenie muzycznej i teatralnej od lat przyciąga uwagę zarówno publiczności, jak i krytyków, którzy podkreślają jego niepowtarzalną umiejętność łączenia emocji z techniczną perfekcją. Artysta doskonale radzi sobie w interpretacji klasyków polskiej i światowej literatury muzycznej, nadając każdemu wykonaniu indywidualny, głęboko przeżywany charakter. Współpraca z tak wybitnymi kompozytorami jak Włodzimierz Korcz, Jerzy Satanowski czy Piotr Rubik pozwala mu stale poszerzać repertuar, a jednocześnie zachować spójność artystycznej wizji, która jest jego znakiem rozpoznawczym. Jako aktor Michał wyróżnia się nie tylko w filmie, lecz także na deskach teatru. Jego występy cechuje niezwykła precyzja, a każdy gest, spojrzenie i modulacja głosu są starannie przemyślane, co pozwala widzom w pełni uczestniczyć w emocjach przedstawianych postaci.
Od debiutu w Wieczorze u Abdona po rolę Nerona w Quo Vadis, artysta konsekwentnie udowadnia, że potrafi łączyć dramatyzm z subtelną ekspresją, tworząc postaci zapadające w pamięć na długo po zakończeniu spektaklu czy seansu filmowego. Kariera Michała Bajora jest również historią wytrwałości i ciągłego doskonalenia warsztatu. Każdy nowy projekt, niezależnie od tego, czy jest to nagranie piosenki, udział w spektaklu teatralnym czy filmowym, wymaga od niego pełnego zaangażowania i gotowości do eksperymentowania z formą i treścią. Publiczność docenia te konsekwencje, a liczne nagrody od Złotego Klipu po telekamerę Białą Platynę świadczą o szerokim uznaniu jego talentu zarówno wśród widzów, jak i profesjonalistów branży. Jednocześnie Michał nie zapomina o relacjach z fanami i znaczeniu, jakie ma dla niego kontakt z publicznością. Każdy koncert, każdy występ jest dla niego okazją do budowania więzi, a jego autentyczność sprawia, że widzowie czują bliskość z artystą nie tylko poprzez muzykę, ale także dzięki szczerości, z jaką dzieli się swoimi emocjami i doświadczeniami. Ta umiejętność łączenia sztuki z osobistym przeżyciem sprawia, że jego twórczość jest uniwersalna, a jednocześnie głęboko osobista. Artysty jest dowodem na to, że prawdziwy talent wymaga nie tylko pracy i determinacji, lecz także odwagi w odkrywaniu własnych uczuć i doświadczeń. Michał Bajor pozostaje postacią, której kariera jest równie inspirująca jak jego życie prywatne, łączy w sobie pasję, profesjonalizm i wrażliwość, tworząc obraz artysty kompletnie zaangażowanego w to, co robi zarówno na scenie, jak i poza nią. Chciałbym serdecznie podziękować każdemu z Was za poświęcony czas, za śledzenie historii Michała Bajora i za wszystkie wyrazy wsparcia, które napływają od Was każdego dnia. Wasze zainteresowanie, komentarze i reakcje są nieocenione. To dzięki Wam opowieści o pasji, miłości i wyjątkowej karierze artysty nabierają jeszcze większego znaczenia. Wasza obecność pozwala nam kontynuować naszą misję, dzielić się inspirującymi historiami, odkrywać fascynujące życie ludzi, którzy swoją twórczością i doświadczeniem wzbogacają świat. Każda wasza chwila spędzona z nami to dowód, że wartość sztuki, prawdziwych uczuć i autentycznych historii jest wspólnym dobrem, które razem tworzymy. Jeżeli historia Michała Bajora wzbudziła w was emocje, zainspirowała lub po prostu sprawiła przyjemność, zapraszam do pozostania z nami na dłużej. Kliknijcie przycisk subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych fascynujących materiałów, a także włączcie powiadomienia, by być na bieżąco z najnowszymi newsami i wyjątkowymi historiami z życia artystów. Dziękujemy, że jesteście z nami, że dzielicie się tą pasją i że razem możemy celebrować piękno sztuki, emocji i życia. Wasze wsparcie ma ogromne znaczenie i jest dla nas największą nagrodą.
Subskrybuj teraz i bądź częścią naszej społeczności.